Siema z łajby! Dawno mnie nie było na wodach. Wy jeszcze śpicie, a to zależy, o której oglądacie. Jest 7:20, a ja płynę na miejsce szczupakowe. Może jeszcze coś wydłubię. Tylko jest problem. Ciśnienie dzisiaj jest 1033 hektopaskale, jak dobrze mówię. No to ciekawe, nie? Kurde, chyba trochę mnie słabo widać, bo jeszcze tak ciemno mocno. Wiatr około 12 ma być metrów na sekundę, tak? Czy kilometrów na godzinę? Nie, metrów to by mnie wywiało w piździec w krzaczorzy. No także jak będzie jakaś akcyjka, to sobie pogadamy. Znaczy ja z wami pogadam, wy mi tam czasem dosracie. Życie leci dalej, ale pamiętajcie, moje profile są prowadzone z humorem w większości, a niektórzy mają kołek w dupie. Ale jak to bywa, jak ktoś bardziej się gdzieś rozkręci, to zawsze się znajdzie jakaś wysza! <laughs> Jak widzicie, jest ładna tareczka. No ma być około tych 12-13 wiatr kilometrów na godzinę. <laughs> No to może coś wpadnie. Uciekają ptasiory. Standardowo z Savage Geara zaczynam. Takiej tam trochę mniejszej, a jak będzie chapać, to założę większe, nie? Jest, jest pierwszy! Jest pierwszy! O, ale uderzył. Ja, uderzył jak blisko i się wypiął. Tak, to zbrojki nie masz. Kierba! <laughs> 12,5 był ten szczupak. Tak, bo zmieniłem z tej małej, nie? Patrzcie, ile łabędzi. O, ale będzie przelot. Jak pięknie. Tak, ziele. Nieźle, co? Następne. Do ciepłych krajów, a nie. Zostali tutaj w Polendzie, mi ryby straszą. Ile tu jest łabędzi na zimowisku, nie zdajecie sobie sprawy. Następna partia, patrzcie, jak niziutko. Kurde. Następna partia leci, nie? Patrzcie.
Nara. <laughs> Jo, no, jo, już se myślcie, jo. Ziela jest właśnie tyle, że nie idzie ciągać za bardzo przy dnie. Następne, nie? Nie, no ja to nie połapię. Jeden się odpiął, a reszta to chyba straszy <laughs> tylko. U was też tak latają? Ten odgłos tych skrzydeł, nie? Coś pięknego. Na zdrowie. Przerwa na śniadanie. 2 godziny po tym walnięciu. Nic. I u mnie w tym czasie zaczyna się etap nerwicy. Zielsko co drugi raz rzucam i... No mówię, to jest nie do opisania tutaj z tym zielskiem. I zaczepia się, i zaczepia. I non stop macie coś na tym haku, nie? I pewnie nie jeden z was się tak wkurzy jak ja. <laughs> Na 100% ja to o tym wiem, kierba. Dobra. Zasilanie i próbuję dalej. <coughs> Pojedli? To ciąg dalszy. Jest po godzinie 9:17. Napiżdżam wzdłuż trzcin. Tak, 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 wiecie. I chuja. <laughs> Jedziemy dalej. O tu, tu pod trzcinkę. O tu, o. Tu zobaczymy. No i mrzawka czasem trochę tak pada, kierba. Ziele znowu. Zaczyna mnie to wkurzać, powiem wam, bo na 10 rzutów 7 ściągacie ziela. Czy powoli, czy szybciej. No to metr, metr, metr 20 wody. Jakiś patent na to? O i już mam ziele, nie? O. I to nie to, że tylko w tym miejscu, nie? W różnych miejscach już byłem i już mi się nie chce szczerze nawet łapać. No bo ileż można ściągać ziela, powiedzcie, nie? No akurat się podpinało tym razem. Właśnie zarzuciłem w trzcinę. Zawiało mi wiatrem. No nie mów, że tobie się nigdy tak nie zrobiło. O, płynę sobie, o. No bywa tak czasem. I to jest dobre akurat, jak się ma ponton. Podpłyniesz, odczepisz. Trzeba uważać, żeby nie wystrzelił przy końcówce. No raczej bym tego nie wyrwał. No cóż, proszę ja was. Chodź tu, dziadu.
Dobra, odzyskane najważniejsze. O, się owinęło jeszcze. Koniec na dziś, moje nerwy puściły. Nie ma to sensu. Zmarzłem jak nie powiem co. Gówno brało, jedno pobicie. A tak to ziela 80%. Nie, to tego nie da się opisać, nie? Nie wiem, hak offsetowy na szczupaka to chyba trochę taki bez sensu, nie? Niby czysta woda, jak widzicie, ale pod wodą jest, no, ogrom wielkich liści. Rogatek się czepia, nie? Już taki, wiecie, zgnity, ale się czepia. Dobra, do następnego.